Witam Was serdecznie ponownie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z testem kilku nowych nowości, które pojawiły się w drogerii Natura, ale również w Biedronce, bo mam tutaj na myśli tą nową serię taką Hyaluronic Moist z Biedronki. I tak, kochani, udało mi się szybko położyć łapki na tych produktach, także nie przedłużam, lecimy. Jak widzicie, na twarzy nie mam nic poza pielęgnacją, bo mamy tutaj też bazę. Jest to baza Hyaluronic Moist Base with Niacinamide, czyli zawiera po prostu niacinamid, a niacinamid wpływa właśnie też na wygładzenie skóry, że tak powiem. Bardzo fajnie tak ujednolica też tą twarz. Baza zawiera 10 gramów produktu, wygląda tak, jest to bardzo, bardzo małe opakowanie, powiem Wam. Ceny tych produktów były tak około od 10 chyba do 15 zł, jakoś tak. Jedynie czego nie mam z tej serii jest baza pod cienie. No po prostu nie zdecydowałam się na zakup, ale resztę mam. Dobra kochani, no to zaczynamy od tej bazy. Zobaczymy, jak ona wygląda. O, jest niebieska, taka miętowa bym powiedziała. Tak, pachnie, kurczę, taką miętą. To jest mięta i ona jest dosyć śliska w sobie. Powiem Wam, że baza też zawiera wodę jako pierwszy składnik w składzie, tak. Bardzo jest przyjemna, bardzo jest przyjemna, taka nawilżająca, trochę śliska, ale nie jest taka silikonowa jak na przykład ta baza z Benefitu. O, tutaj mam od razu, Wam mówię, takiego dziada, co mi już 3 dni wyłazi, jeszcze nie wylazł. Także mam nadzieję, że niedługo się go pozbędę, bo już wszystkiego próbowałam. Powiem Wam, że bardzo przyjemna jest ta baza. Czuć nawilżenie na twarzy, jest delikatnie lepka, czyli myślę, że naprawdę bardzo fajnie będzie przyklejać podkład. Podkładu w tej kolekcji nie było, więc nałożę swój ostatnio bardzo, bardzo lubiany podkład z Claresy Skin Maker. To jest czwóreczka. Mam już teraz kilka odcieni tych podkładów i powiem Wam, uwielbiam tego podkładu i naprawdę uwielbiam ten podkład. On jest, no, idealny, bym powiedziała. No i dobra, nałożę go sobie szybko i lecimy dalej. Zobaczcie, jak ten podkład pięknie wygląda. Naprawdę Wam go szczerze polecam. On jest teraz tak na równi dla mnie razem z Glam Shopem. Bardzo lubię ten podkład i super się też utrzymuje. Ale test tego podkładu już jest na moim kanale. Tutaj na górze gdzieś Wam wstawię odnośnik do testu. I kolejny produkt z tej kolekcji biedronkowej jest to korektor Hyaluronic Moist. On wygląda tak. Ja mam odcień chyba ten ciemniejszy, dwójeczkę mi się wydaje, tak. 2 medium, ale z tego co wiem, to nie jest jakoś mega, mega ciemny. No nie jest. Zobaczcie, tak wygląda dwójka.
Ja z założenia i z wcześniejszego doświadczenia od razu kupiłam dwójkę, bo po prostu no sądziłam, że jedynka będzie i tak, jak to powiedzieć, za jasna. O właśnie, o to mi chodziło. Przeczytam jeszcze, co tutaj producent obiecuje. Jest to nawilżający korektor pod oczy i do twarzy. I w sumie tyle <laughs> na ten temat. Dobra, tu go jeszcze dołożę, żeby mógł zobaczyć, czy on fajnie kryje, bo może akurat fajnie mi tego dziada przykryje. Ale dobra, najpierw zobaczymy, jak on tutaj pod oczami wygląda i jakie ma krycie. Jak widzieliście, odcień taki, no spoko, nie jest za ciemny, on raczej jest taki żółty. Ja lubię te korektory z Biedronki, naprawdę one bardzo fajnie się sprawdzają. Okej, dobra. Powiem Wam, że krycie jest takie średnie plus. Bardzo ładnie ten korektor wygląda pod oczami, nie wchodzi w zmarszczki, nie jest to jakieś mega krycie, ma bardzo lekką taką wodnistą konsystencję, bardzo przyjemnie wygląda na twarzy. No to jest po prostu taki dzienny, zwykły korektor, który naprawdę bardzo przyjemnie się aplikuje. Tutaj też bardzo fajnie przykrył mi, o ile się dało oczywiście, tego dziada. Także no powiem Wam, że jak na razie na plus. Kolejnym produktem z tej serii jest puder i tutaj mamy Hyaluronic Moist Powder. Jest to po prostu utrwalający puder z kwasem hialuronowym, 9,5 grama i tutaj nie mamy lustereczka, szkoda trochę. I produkt ma taki odcień. On jest taki, no bardziej żółtawy, bym powiedziała. Zobaczymy, czy on... Zobaczcie, taki ma odcień. No nie, nie powinienem zarzucać. Jak coś, to może trochę rozjaśniać. Nie przeciągam, nakładamy go na twarz. Nałożę go również pod oczy. Ojejku, on pachnie. Ten puder pachnie. Tylko co to jest za zapach? On mi przypomina jakieś kosmetyki. Może właśnie jakiś kosmetyk z tym kwasem hialuronowym. Intensywnie pachnie, bym powiedziała. Nie mogę sobie w tym momencie przypomnieć, co to dokładnie jest za zapach. Mi się wydaje, że troszeczkę ta twarz jest bardziej żółta niż przed nałożeniem tego pudru, no bo wiecie, on jest trochę bardziej żółty, nie jest to transparentny puder. Powiem Wam, że ładnie ta skóra wygląda. Jest naprawdę bardzo fajnie wygładzona. Mi się wydaje, że naprawdę fajny efekt. Taki puder do torebki, tylko szkoda, że nie ma lusterka. Ok, kochani, no to teraz przechodzimy do brwi. Dawno nie robiliśmy razem brwi, ale teraz mam nowy produkt z My Secret Brow Lamination Wax. Tak wygląda ten produkt. Ja chyba mam poprzednią wersję tego produktu. On się nazywa chyba Brow On.
Coś takiego, też właśnie z My Secret, tylko go jeszcze nawet nie używałam. No nic, trudno. Używamy najpierw ten. Tutaj producent napisał tak. Bezbarwny wosk do układania brwi, nadający efekt jak po laminacji, ultramocna formuła, ujarzmia włoski, utrzymuje je w pożądanym kształcie, włoski są zdyscyplinowane, utrwalone na cały dzień, bez konieczności poprawek. Pojemność 5 gramów. Jak widzicie, tutaj to jest zupełnie przezroczysty produkt, tak samo jak produkt z Anastazji. Dobra, kochani, ja sobie tak, najpierw nałożę ten produkt, a później troszeczkę te brwi moje poprawię pisakiem z Benefit, tak to się nazywa. Najpierw wyczeszę brwi z nadmiaru pudru. Sprawdzę jeszcze, jaka jest konsystencja tego. Ona jest taka dosyć lepka. Nie jest to na pewno taki wosk do skrobania, jego nie trzeba aktywować wodą. No powiem Wam, że się podoba, jak on się nakłada. Naprawdę. I te woski jak na razie zostają tak wyczesane, jak ja chcę. Nie wracają absolutnie. Ja bardzo lubię ten produkt z Afektu właśnie do brwi, ten po prostu żel do brwi, wosk do brwi, czy mydełko do brwi jakoś tak. Ale ten się łatwiej nakłada, Wam powiem. Jeżeli chodzi o połysk na brwiach, to on delikatny jest. Dajmy temu produktowi teraz trochę osadzić się na tych brwiach, wyschnąć i za chwilę zobaczymy, czy te brwi dalej zostaną w takim samym miejscu. Powiem Wam, kochani, że no chyba dawno nie miałam tak szybko zrobionych brwi, Wam powiem. Teraz troszeczkę czuję ściągnięcie na brwiach, tak odrobinę. One są, teraz myślę, minęło jakieś 2 minuty. Zastygają, ale jeszcze można coś z tym zrobić. Więc dobra, lecimy dalej z makijażem, za chwilę zobaczymy, jak to zaschnie, czy to w ogóle zaschnie. No to teraz sobie wykończę makijaż twarzy i tutaj mam taką mini paletkę z marki Wonder Beauty. Tak wygląda ta paletka. Ona tutaj w środku zawiera róż i bronzer, ma też lustereczko. I powiem Wam, że bardzo fajne są te odcienie. Zobaczcie, takie moje w sumie. Myślałam, że to będzie produkt bardziej rozświetlający, ale on jest taki, no, satynowy, bym powiedziała.
Teraz biorę ten róż. Róż bardzo mi się podoba. Taki delikatny, herbaciany. Tak wygląda róż i rozświetlacz. To są takie bardzo dzienne, bym powiedziała, odcienie. No i kochani, teraz przyszedł czas na rozświetlacz. I jeśli chodzi o rozświetlacz, to mam tutaj w sumie puder rozświetlający, ale dla mnie to jest rozświetlacz. Delightful Glow Powder z Kobo Professional. Tak wygląda jego opakowanie, bardzo piękne, mieni się naprawdę przepięknie. 8 gramów produktu. Jeżeli chodzi o odcień, to mi się wydaje, że tylko jeden jest na stronie. I kochani, on wygląda w środku. Tak. Tutaj troszeczkę mi się uszkodził, ale to nic, wklepałam i jest dalej ok. Zrobimy teraz swatcha. No zdecydowanie to jest rozświetlacz, bo na stronie było napisane, że to jest, zobaczcie, on jest dosyć żółty. Na stronie było napisane, że to jest puder rozświetlający. Tutaj na opakowaniu też jest napisane, że jest to puder rozświetlający do twarzy i ciała, ale jak dla mnie to jest to po prostu rozświetlacz. I dobra, nałożę go po prostu w formie rozświetlacza. No widzicie, to jest rozświetlacz. Przepiękny. No bardzo, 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 bardzo mi się podoba. Dobra, to teraz sprawdźmy brwi. No, powiem Wam, że one się nie ruszają nigdzie. Zastygły, tak, zdecydowanie zastygły. Troszeczkę czuję je, ale mniej niż 5 minut temu. Także, no, powiem Wam, sztosik, sztosik, powiem Wam, że jestem naprawdę bardzo, bardzo mile zaskoczona tym produktem. Dobra, no to teraz został nam jeszcze makijaż oczu. I tutaj mam paletkę Sensique. Ona nazywa się Neonights. Jest to taka fioletowa paletka. Nie wiem, czy dzisiaj pójdę w te fiolety. Może trochę coś tam użyjemy. No i dobra, kochani, no to lecimy. Jeżeli chodzi o bazę, no to ja po prostu zostawię ten korektor. Ten korektor nie zebrał się nawet bardzo w załamaniach, więc po prostu zostawię go jako bazę. No i dobra, no to teraz przechodzimy do tej paletki. Ja sobie wezmę teraz ten najjaśniejszy beżowy odcień i tutaj po prostu go nałożę pod łuk brwiowy. Dobra, no to zacznę od tego fioletowego odcienia. Tak delikatnie, zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Mam nadzieję tylko, że się nie będzie bardzo sypał.
No on jest taki dosyć ciężki do nabrania, bym powiedziała. Naprawdę trzeba dużo nacisku używać, wywierać na pędzel, gdy się nakłada ten cień. Okej, no niezły fiolet, bym powiedziała. Następnie, wiecie co, użyję tego cienia, taki bardziej fuksjowy już i tutaj dam go na środek i bardziej wewnętrzny kącik. Wiecie co, użyję jeszcze odrobinę tego troszeczkę ciemniejszego, tutaj na samo połączenie tych obydwu cieni. Okej, i wiecie co, i teraz spróbuję, zasłoczuję teraz Wam jeszcze te cienie takie najbardziej błyszczące w tej palecie. One wyglądają tak. No powiem Wam, że bardzo ładnie wyglądają. Wiecie co, to nałożę o ten fioletowo-niebieski w sumie. Tutaj na centralną część. Bez bazy i bez bazy on wygląda raczej jak brokat, tak bym powiedziała. Więc czekajcie, nałożę teraz bazę i zobaczymy, czy będzie się lepiej to kleiło. No lepiej się klei, jak po prostu damy bazę, więc dobra, na drugim oku już daję bazę. Wiecie co, na sam tak jakby środek nałożę jeszcze tego cienia. Zobaczymy, czy on troszeczkę tutaj rozjaśni. O, chyba bardzo fajny efekt robi. Bo rzeczywiście rozjaśnia, ale też dodaje takiego niebieskiego powera. Uuu, to nie przegięłam. Nie, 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 oczywiście, że nie. Dobra, to teraz lecę na dolną powiekę i zaczynam od tej fuksji. Troszeczkę tego fioletowego dodaję tutaj też na dół. Następnie w sam wewnętrzny środek tutaj dołożę troszeczkę tej bazy i tak tutaj na dół nałożę ten błyszczący cień. W sam wewnętrzny środek oczywiście ten mega błyszczący. Następnie wezmę taki malutki pędzelek i użyję troszeczkę tego fuksjowego, najjaśniejszego cienia i tutaj będę chciała tak wyblendować.
Na linię wodną nałożę kredkę z Lovely, to jest Pastel Tropics piąteczka, to jest właśnie taki jasny fiolet. No powiem Wam, mistrzynią perfekcji to ja nie jestem, ale podoba mi się ten makijaż. Dobra, wiecie co, to wydaje mi się, że teraz trzeba jakoś krechę walnąć i będziemy kleić rzęsy, bo do takiego makijażu no to już trzeba rzęsiory. Ok, kochani, makijaż mamy oczu już wykończony. Zrobiłam kreskę, przykleiłam sztuczne rzęsy i powiem Wam, że naprawdę, naprawdę spoko, podoba mi się ten makijaż. Jest taki ciemny, mroczny, ale też ma dużo fioletu w sobie, a ja bardzo, bardzo, bardzo lubię fiolet. Zostały nam jeszcze usta i tutaj mam też produkt z Bell, z Biedronki, z tej nowej serii Lip Gloss Shimmer w odcieniu 02 Nude Shine. Tak wygląda ten produkt. Z tego co wiem, są dwa odcienie. Zobaczmy, jak pachnie. Ojej, on pachnie jak krówki. Przepięknie pachnie. Od razu ląduje tutaj. O, piękny odcień. Kurczę, zjadłoby się krówkę. Zjadłoby się krówkę, no. Ten błyszczyk ma bardzo miłą konsystencję. Nie klei się absolutnie. I powiem Wam, że ja to tak zostawię, bo mam mega, mega mocny makijaż oczu i takie delikatne usta w to mi graj, <laughs> tak Wam powiem. No, kochani, dzisiaj trochę pojechałam z tym makijażem oczu. Bardzo mi się podoba ten makijaż. Dajcie koniecznie znać, co Wy sądzicie. Zaskoczyła mnie ta paleta, naprawdę, bo myślałam, a pewnie będzie jakiś taki średniaczek. A jeżeli chodzi o sypanie się, to ta paleta się nie sypie, więc naprawdę bardzo fajnie i zaskoczyła mnie bardzo pozytywnie, bo powiem Wam, że bardzo miło mi się pracowało z tą paletą. Ten pierwszy fiolet taki trochę twardy, trzeba było się go nawcierać w pędzel, aby uzyskać pigment, ale tak poza tym, no naprawdę, naprawdę super. Dajcie koniecznie znać, jak Wam podoba się ten makijaż. No powiem Wam, że ja odwykłam od siebie w tak mocnym makijażu. Fiolet, no to nie jest taki bardzo dzienny odcień i też te rzęsy, będę musiała się przyzwyczaić, ale bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba. To już wszystkie produkty, które chciałam Wam dzisiaj pokazać, sobie z Wami przetestować. Podsumowuję sobie teraz króciutko. Jeżeli chodzi o ten wosk, on bardzo fajnie trzyma brwi, bardzo fajnie, super mi się z nim pracowało. Zostaje tutaj na wierzchu, żebym sobie go po prostu używała. Będę teraz produkty po prostu przypadkowo brała. Następny produkt, no to jest puder. Ten puder, kurczę, co to jest za zapach? On mi tak coś przypomina. No nie jestem w stanie teraz w ogóle wynaleźć i odnaleźć, o co mi chodzi, ale no to jest naprawdę zapach, który Wy też rozpoznacie na 100%.
Już mój pędzel też pachnie tym produktem. Dobra, następną rzeczą jest korektor. Bardzo przyjemny, 5 gramów, bo chyba nie wspomniałam o tym. Bardzo przyjemny korektor, po prostu taki dzienny, fajnie kryje, nie wlazł mi w żadne zmarszczki, naprawdę bardzo ładnie wygląda, krycie jest średnie, wiecie, kto co lubi, ale jak dla mnie naprawdę spoko. Jeżeli chodzi o tą bazę, szkoda, że jest w tak małej formie, w tak małym opakowaniu, bo naprawdę mi się spodobała, bardzo ładnie wygładziła twarz, ale też czuć było to nawilżenie. Także szkoda, że tylko 10 gramów. W ogóle nie rozumiem, o co chodzi. Hello, mogłoby być przynajmniej 30. Bell, o co chodzi? Nie wiem, nie rozumiem. Następną rzeczą jest rozświetlacz z Kobo Delightful. Bardzo, bardzo ładny odcień, bardzo ładny. Może dla niektórych będzie za złoty, za żółty, ale dla mnie naprawdę super. I on robi taką taflę, absolutnie to nie jest żaden brokat na policzkach. Co my tutaj jeszcze mamy? Ta paletka do konturowania, powiem Wam, że tak naprawdę nic specjalnego. Bardzo użytkowe odcienie, średnio napigmentowane, bezpieczne, że tak powiem. No i chyba tyle mam do powiedzenia w tym temacie. Ja ją mam z kalendarza adwentowego i pewnie będę używać po prostu do jakichś dziennych makijaży, a jak nie, no to się jej po prostu pozbędę, bo to będzie znaczyło, że nie była specjalna i po prostu po nią nie sięgałam. Co my tu jeszcze mamy? Błyszczyk. No, błyszczyk jest bardzo komfortowy. Niemiłosiernie się błyszczy, zobaczcie, przepięknie, daje taką taflę, nie lepi się na ustach. No i ten jego zapach, kurczę. Będę niedługo w Polsce, to sobie na bank zrobię zapas, na bank. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałam. Ostatnim produktem jest ta paletka. Bardzo mnie zaskoczyła, powiem to jeszcze raz. Bardzo fajne fioletowe odcienie. Paleta kosztuje chyba około 60 zł, ale ja ją chyba kupiłam za 40 na promocji, także promocje też są na tą paletę. Starałam się dzisiaj skupić na tych bardziej fioletowych odcieniach i zostawić te neutralne w spokoju, ale na nie jeszcze przyjdzie czas. Niemniej jednak przepiękne są te odcienie błyszczące, ten i tutaj te dwa, no przepięknie się nakładają. Nie są podobne do siebie, mają naprawdę bardzo spójną bazę, ale są różne od siebie i naprawdę, no ja polecam z całego serca, naprawdę bardzo, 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 bardzo fajna paleta. Okej, kochani, i to już wszystkie produkty, które sobie dzisiaj testowaliśmy. Tak jeszcze spoglądam, czy o czymś nie zapomniałam. Jeżeli zapomniałam, to wybaczcie mi. I tak, dajcie koniecznie znać, czy Wy używaliście tych produktów, czy może już sięgnęliście po tę paletę lub po te produkty z Bell. Jestem bardzo ciekawa, jak one się Wam sprawdzają. Dajcie koniecznie znać. Może wiecie, co to jest za zapach. Jeżeli ktoś wie, co to jest za zapach, piszcie od razu, bo ja no nie wiem, zapomniałam, nie mogę sobie przypomnieć. Po prostu aż mi się tutaj wszystko gotuje, ale no nie mogę, nie mogę, nie mogę, no.
Tak, no dobra. Jak nie mogę, to przez nogę, nie? Zapraszam Was serdecznie do subskrybowania, do zaobserwowania mnie na Instagramie. No i co? Widzimy się po prostu w następnym filmiku.